Siema widzowie, tu Bagietson Michał, lecimy, lecimy, nie śpimy, pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj na tym materiale bym chciał się podzielić, co mi się dzisiaj przyśniło. Po prostu jakiś fajny taki vlog, czy coś w tym rodzaju, nie? No, by było coś innego niż zwykle. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam takie jakieś wpływ, przy, przebłyszki, przebłyski mojego snu, ale powinna być fajna historia. Pewnego razu takie mm, wyobrażenie, że się przeniosłem do grupy polskiej y, w Chinach na wy- wycieczce. Idę ulicą, oglądamy krajobrazy, szła tam jedna piękna, fajna dziewczyna. Ta, y, idę cały czas, patrzę na nią, idę cały czas koło niej. Po pewnym czasie ona zwróciła uwagę. W ogóle tam dużo osób zwróciło uwagę, yy, że ja idę cały czas z nimi, nie? Yy, ja idę cały czas z nimi i że ja mówię, że to niemożliwe, że coś tam ten, a ona mówi, patrz, yy, ty jesteś w Polsce, nie rozumiemy tego, ale patrz, zdjęcie jest. Zdjęcie jest i po prostu widać, że jestem z nimi. I tam sobie rozmawiamy, to to dochodzi do yy, rozmowy z tym, z kontaktem, czyli bym chciał wiedzieć, jak ona ma na imię, jak, e, jaki numer telefonu, czy coś w tym rodzaju. Pstryk, tak jakby czary mary, ja znikam. I zacząłem myśleć. Mówię, to jest jakaś telepatyczna więź. Telepatyczna więź, więc spróbuję, podejdę gdzieś do jakichś muzyków, po prostu zaczniemy tam grać, może po prostu jakoś się znowu połączę z tą osobą. No i po, poszedłem do tych muzyków i się okazało, że ja ściągłem ich do mnie, nie? W sensie tam ją i tam parę osób, yy, chyba ich znajomych czy w tym rodzaju. Też była rozmowa, też się urwało i po tym czasie zaczęliśmy y, szukać siebie y, nawzajem. Także pierwsza, y, następna y, spotkanie, ale takie już realne, spotkaliśmy się na lotnisku. Mówię, jak ona przyjedzie, to ja bym y, ten i szukałem jej na lotnisku. Też my tam rozmawiali, ale jeśli doszło do, bo stwierdziliśmy, dajmy sobie numer telefonu, dajmy sobie jakiś kontakt, wtedy się umówimy, dogadamy.
Nie. Nie dało. Tak jakbym po prostu przebudził się ze snu. Po prostu urwanie historii. Nie ma opcji. Może ten numer ona podała, tylko po prostu ym, to tak działa, nie? Żeby nie było po prostu jakichś... Yy, sny tak działają, widzowie. Później ostatecznie my się spotkali na jakimś e, zawodach, coś tam e, w sensie hali, halik, czy coś w tym rodzaju, coś tam e, ten, że jakieś wy- występy było, czy tam M M A, czy coś, coś na takim rzeczach, nie? My się spotkali i ten, i wtedy my na całość poszli. Na całość. I my się całowali, już my się nie pytali imienia, nic, żeby tylko wykorzystać sytuację. Całowaliśmy się, paluszek tu, tu, tu i tamto. I co, widzowie, się stało? Michał się kurwa obudził. Kurwa, namiot jest. Koń stoi, a jej kurwa znowu nie ma. Także jeśli wam się historia podobała, to zostawcie lajka, a nawet suba, a ja lecę. Żółwik, także elo!